Wykupmy sobie czarną farbę do tego spinnera i tu mogę narysować. No nie mogę narysować co chcę, bo mi farby zabrakło. Ja chciałem 6-7. Dawaj więcej farby. Zaraz narysuję 6-7, ale na razie zrobimy tak. Tutaj puścimy spinnera i walczymy. I teraz musimy się bronić przed tymi bydlakami, co tu idą. On mnie normalnie ignoruje, idzie sobie tutaj i rozwala te ściany. A ten turet ma zasięg. O dobra, ma zasięg stąd. Strzelaj, strzelaj! Ale dobry zasięg ma. Na szczęście tutaj zaraz będzie spinner. Jest druga fala. Dobra, przyspieszmy razy dwa, bo to jest za wolno. O, jest do spinnera doszły. Ale ten spinner kręci ich. Trzecia fala! A ja już mam tysiaka zarobionego. Gincie, dziady! Dobra, giną, giną, ale niestety ten spinner już prawie nie działa, bo porozwalali mi tą ścianę. No coś mi się wydaje, że te kolejne, no nie, rozwalają mi turecika! Dostałem 920 dolców i mogę zrobić upgrade tego tureta za 750, ale też mogę dokupić farbę. Na przykład niebieską. Ona kosztowała aż 250 dolarów, ale jak ja sobie narysuję tutaj, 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 a kolejna rakieta 1000 dolców! A kolejne pułapki za 75 dolarów kolejny spinner i za 250 kolejny. Siema Cebulsonn, Paweł mi napisał. No siema! Siema, pozdro! O, dobra, to widzowi tu trzeba pokazać. To jest spinner, a to jest drugi spinner. Podwójny. To dajemy tak, tutaj dajemy podwójnego. Jeszcze tutaj ciachniemy kolejny. I teraz będą ciachać. Ja ci kryję twój filmik. A, dzięki! Dobra, dobra, kryj! To jest mój ochroniarz Paweł. I ochroniarz Paweł pilnuje, żeby nikt mi tu nic nie zepsuł. Sprawdźmy, czy dobrze kryje. O, dobra. No, ten podwójny spinner mogłem trochę inaczej. Ajajajajaj, ten podwójny, one tu idą bardziej na środek, a ja to zepsułem. Oj, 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 dobra. Muszę bardziej na środku dawać te pułapki. Ale tu już kolejna fala, a ta niebieska ściana się trzyma. Dobrze. No i w końcu muszę narysować te 6-7. No nie, super. O, trapy na szczęście mogę podnieść, a te ściany jak skasuję, to się kończą. O nie. No strasznie mało farby tu jest. Wywalam tą czarną ścianę stąd. Siema, siema, nawet sami przyszedł, siema. Ja muszę 6-7. Uwaga, może się uda. No prawie. Dobra, czarną dokończymy farbą. Czemu tu nie mogę? Dobra, jest 6. No i skończyła mi się farba, no. Trudno, trzeba tak, tutaj dać podwójnego spinera. Tutaj jednego, jeszcze jednego i jeszcze jednego. Kocham twoje filmy, dziękuję sami. Najlepsi widzowie. Dobra, jest jeszcze czerwona farba. Wezmę sobie czerwoną. Aha, 1700, nie mam tyle. Dobra, to trzeba dać razy 3, żeby jeszcze szybciej przyłaziły te dziady. O, razy 3. Tylko ja chciałem 6-7 zrobić i nie wyszło. Dobra, kończymy. Okej. Teraz dawaj to, bo tą czerwoną to trzeba tutaj postawić. O, to jest najlepszy patent. Tutaj kładziemy. O, bardziej, bardziej, bardziej. Co nie mogę? Mogę, wszystko mogę. Upgrade wieży za 4500. Dobra, teraz robimy fajty. Zobaczmy, czerwona farba na pewno dłużej wytrzyma, a tu są te pułapki, które idą. O, dobra. Ale tych pułapek to można jeszcze lepsze kupić. Uwaga, patrzcie, co się dzieje, jak te spinery dają. No i dobra, jak szybciutko giną. Elo Easy! O, ej, tu złoty jakiś się pojawił, co jest? Ej, czemu one tak szybko mi to rozwaliły? Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, za szybko rozwalają, gincie! Dobra, zginęły. A 6 na 10, aha, dobra, czyli będzie złota horda zaraz. O, niszczą mi ścianę czerwoną! No i dobra, nie damy rady. Te ściany, dlaczego te ściany znikają zawsze? To jest niesprawiedliwe! Bo te, no nie, nie da się odrobić teraz tych ścian. O, mumia zombie! Pokonało mnie. Dostałem 6000. Tu jest kolejny, za tysiaka jest turet, ale ja robię upgrade tutaj za 4,5 tysiąca. Czy zrobić to? Może jeszcze nie. Może kupimy lepsze trapy. Trujący trap za 5000 biorę i jeszcze tu build trap. Dobra. I teraz to wstawimy tu. Muszę zobaczyć, jaki to jest zasięg tego. Ej, elegancko. Dobra, tutaj dajemy trujący. Tutaj jeszcze ten. Mam 300 dolarów. Mogę kupić czarną farbę i niebieską farbę. A nie, niebieskiej to już mnie nie stać. O, dobra, czy ja dokończę szóstkę? Tak. Tutaj cyk. Będzie six. I teraz czy zrobię seven? Jest! Dobra, six, seven. W końcu się udało. Tylko że tutaj nie mam ściany. Jest przypał. To ja dokupię sobie jedną czerwoną ścianę. Tak o, żeby po prostu tutaj coś mieć. Tą trzeba usunąć, tą też, tą też, tą też, tą też, tą też, tą też. I tu trzeba robić o tak. Ej, czemu? Czemu to tak dziadostwo działa, że tu się nie da? O, ale tu się da. I tutaj się da. I tutaj się da. I tu się da. I tu się da. No elegancko, dobra. Teraz 100. level jak nic. Bo jeszcze ten turet działa, zapomniałem, że on też działa. Oj, 6-7 mi niszczy zombiak jeden. Te! Zostaw to! Zostaw to! Gówniarzu jeden mały ty, bo w czapeczce łazi. Zaraz zobaczymy kolejnych zombiaków. Idą tu teraz. O! Jak szybko padły! Dobra, te trapy są najlepsze. Te trapy są genialne. Już mamy wave czwarty. Ciekawy jestem, czy 10. się uda, żeby zrobić tą gold. Dobra, tutaj czerwoną próbują rozwalić, się nie uda. Tutaj upgrade jest kolejny za 750, tu jest za 4,5 tysiąca. Oj, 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 czemu tutaj z tej strony też łażą? Co jest? Ej, to jest niesprawiedliwe, halo! Nie, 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 z tej miały nie łazić, ej! No, coś mi się tu nie podoba. Dlaczego one wyłażą też tam? O, niech na środek tylko idą, bardzo dobrze. Bo dzięki temu, że idą tylko na środek, to te trapy tutaj są. Ja cię kręcę, trapy są najlepsze. Co one robią? Zobaczcie na to, jak dużo HP zabierają. Ja muszę wykupić najlepsze trapy, jakie tylko są. Ale czy uda się 10. level? Patrzcie na to, ściany wytrzymują. Jeszcze mamy ścianę. Złota horda leci. Uwaga, patrzcie na to. <gasps> Ile pieniędzy teraz? O tak, dobrze. 15 tysięcy mam. 15 tysięcy. 11 wave leci. Ciekawe, czy damy radę zrobić setny kiedyś. 30 wave to diamentowy. Dobra. Czajcie, że to jest bez robuxów? Znaczy, no dobra, 70 robuxów tylko na tą ścianę wydałem, ale na nią i tak by było mnie za chwilę stać. <gasps> Ja nie wierzę, dobra. O nie, teraz mi rozwalą. 20 tysięcy dostałem, więc w pułapkach jest najlepsza moc. Idziemy na pułapki. Najlepsza pułapka jest za 650 tysięcy. Ja mam 21, czyli mogę kupić to. Dobra, bierzemy za 15 tysięcy pułapkę. Jeszcze poison za 15 tysięcy. I teraz tak. Tutaj wrzucamy. I tu, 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 gdzieś tu, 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 tu. O, tak jakoś tak w środeczek tu trzeba. No nie mogę tym trafić, no. A jakby zabrać te zwykłe trapy. Może się uda. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, dobra, udało mi się tu wrzucić. Ja mam tu 3 spinery jeszcze. Jeden, drugi. No dawaj, trzeci, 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 trzeci. Rusz się, rusz się. Dobra, udało się. Ale plan, dobra. Czerwona farba niestety mnie nie stać na czerwoną. Biorę niebieską i niebieską stawiam tu, trochę tu, trochę tu, trochę tu, trochę tu. Staram się jakoś narysować tyle, ile się tego da, no. Dobra, dotąd i dotąd. Exit. Tutaj upgrade'ujemy drugiego tureta. No i sprawdźmy teraz. Paweł tu pyta, jak wychodzi. No zobacz, elegancko. Zobacz, co się dzieje, zobacz, co się dzieje. Dwa turety już. Kolejny turet jest za ile? Nie wiem. Chodź zobaczyć, jak tam zrobiłem. Dobra, idziemy, Paweł. Niech Paweł pokaże, a my tam zobaczymy, do którego levela nam dojdzie. Ale długo idziemy. Ten Paweł to ma na końcu chyba. No mówiłem, że na końcu. Jest Paweł. Baza Paweł. Dobre. Czyli tutaj mu łażą dziadygi. Jesteśmy, no ładnie. O, odpalił, odpalił. O, moja się skończyła za 7000 tylko. O, nie ma ścianek, no ściany mógłby narysować. Bo te ściany jakby tutaj narysował, o tutaj, to jak tutaj dorysujesz ściany, Paweł, to ło cię kręcę, no bo tak to ci rozwalają turety. No ale dlaczego mi tutaj niby padło tylko 7000, o co chodzi? Jeszcze raz, muszę to zobaczyć. Idą tutaj dziady, no i od razu padają jak muchy. Tu łażą, do tego łażą. O nie, ta wieżyczka jest niepotrzebna. No ale jak już łażą na środek, to jest elegancko. No patrzcie, co się dzieje. O nie, dobra, tu przylas. I on pewnie tutaj bokiem zaraz podejdzie i rozwali to. Ale jak już teraz ta wieżyczka jest rozwalona, to wszystkie będą szły na środek. Dobra, idą na środek, są zatruwane i padają. Coś się tam zepsuć musiało. Przecież patrzcie, co się dzieje. O, ale tu rozwalanie. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Czyli tutaj mumia dziaduwa. Dobra, okej, jest plan. Tu robimy upgrade za 4,5 tysiąca i dzięki temu dotąd mamy. Więc to wszystko trzeba będzie przesunąć. Wszystkie te pułapki postawię gdzieś tu. Powiedzmy tutaj, tu, o, to musi się tu udać. Czy ja mogę kupić jeszcze lepsze? Dobra, Poison Build Trap za 5000. Tutaj i tutaj. No ja mam tą czerwoną farbę, którą już mogę postawić tu i tutaj. I jeszcze tu. A i co? Aha, bo już nie mam. No to teraz niebieska niech będzie. I znowu trochę niebieskiej, i znowu trochę niebieskiej, i znowu, znowu. Tylko tu już jest bez sensu. O, dobra, co się stało? Jak to szczepie? Patrzcie na to. Ja cię kręcę. Dobra, co tu się dzieje? Dziady, gdzie mi tam łazicie? Ta wieżyczka jest w ogóle niepotrzebna. Ona jest do wywalenia. Dobra, najbardziej się opłaca zarabiać na te pułapki. Ale to jest mega. Dobra, to mi rozwalajcie, nie boję się. Kolejny upgrade, nie wiem za ile, to chyba będzie 25 tysięcy.
Ale jazda! No nie, no ten turet jest do wywalenia, bo on tu rozprasza wszystko. O nie, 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 nie! Co się dzieje? Mami... Mumia zombie mnie rozwaliła. Kolejny upgrade za 27,5 koła. Co to jest diamentowy boost? Weźmy to, sprawdźmy. Czy to będzie dawać więcej pieniędzy? Dobra, jest diament. Level 3 diamentowy. Czy to da więcej pieniędzy, czy... Ole, to strzela teraz! Ło! Nie, no dobra, to jest niesamowite. Byle mi tu nie podłaziły teraz na bok. I będzie dobrze, naprawdę. Ja tych trapów muszę więcej nakupić, naprawdę. Ale ja nie wiem, czy to już są lepsze trapy, czy wieżyczka. Bo ta wieżyczka, jak jest na diamentowej, to jest masakra. Oj, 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 problemy, problemy, problemy. Dobra, teraz na szczęście padła ta wieżyczka. Horda idzie, złota. No ale dobra, nic mi nie zrobią. Nic mi nie zrobicie, dziady. Robią, robią, robią jednak, bo już tutaj się ściany niestety kończą. Ale kolejny złoty leci. Ja nie wierzę. Dobra, zaraz upgrade'ujemy wieżyczkę. Wave 12. O, problemy, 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 ale już nie ma problemów. No i teraz już nie dojdziemy dalej. To już nie mamy ścian niestety. Ale widziałem, że one się zatrzymywały. Okej, mogę wziąć podwójny zarobek. Biorę to! Dawaj podwójny. 37 tysięcy. Robimy upgrade. I te kabelki. To one sprawiają... Ej, to jest elektryczny trap jakiś. Dobra, ja biorę lawa. O nie, nie da się tych lawa kupić. Jest niby za 9 robuxów, a się nie da. Mogę dokupić te. Dobra, dokupuję te. Bo one sprawiają, że one są wolniejsze. O, ej, dobra, to ja tego więcej potrzebuję. Po 100 robuxów jeden, jakie dziadostwo. Dobra, musimy sprawdzić te elektryczne trapy zaraz. Ale to spokojnie. Robię tak, robię tak. I teraz one powinny spowolnić. O nie, ten dziadyga mi tędy przełazi. I teraz czy będą wolniej szły? No nie wiem. To chyba nie te spowolniły. Ej, ale jak to ja cię kręcę, jak to strzela ten diamentowy. Łoja! Ale to jest potężne teraz. Przecież ta kusza to rozwala. A kolejny upgrade jest za 100 tysięcy. A zapomniałem, że tu są jeszcze lepsze farby przecież. Czyli tutaj jakby postawić jeszcze lepszą ścianę. Złota horda idzie, a ja na razie ścian nie mam. Oj, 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 problemy. A już nie ma problemów. No i teraz już są problemy. Siemka Olaf, tak, to ja. Pozdro. Oj, teraz jest zwykły turet. Już nie ma tego. Ej, to gold w ogóle... Ej, co jest? Tak jest zwykły, to w ogóle range'a miał małego. O nie, dobra, to robimy inaczej. Tu jest lawa, ale jaja, lawowa ściana. Ja potrzebuję tą lawową farbę. Uwaga, kupuję lawę farbę i teraz mam ich 10 galonów. Tą niebieską trzeba wywalić. Lawa. Dajemy tutaj 3, tutaj kolejne 3, tu kolejne 3 i tu 1. Zostało 26 tysięcy, czyli za... Dobra, biorę te poison trapy 4 i walnę jeden tu, drugi tu, trzeci, no i czwarty też musi tu wejść. Musi, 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 musi. Dobra, jest, w las! No i tutaj nie, koniec. To musi być diamentowe. Jak to jest diamentowe, to jest Niesamowite. O, dodamy kolejne 5 minut od razu. Czy ja teraz mam to na 10 minut? Tak! Dobra, fight! No! Dobra, elegancko. Teraz trzeba uzbierać 100 tysięcy, żeby upgrade'ować tą wieżyczkę tu. Ale to w sumie wiecie, co mogłem zrobić? Dokupić tutaj za 12,5 tysiąca. To nie mogłem jednak dokupić. To już lepiej to upgrade'ować za 4,5. I też dać jej diamentowego boosta. Też od razu na 10 minut. Musimy mieć pogrom. O, piękny zasięg. Zobaczcie, co się teraz dzieje. Patrzcie, jak muchy padają. Najciężej tu jest kasę uzbierać. Ale mam nadzieję, że teraz już uzbieramy dużo, że ten wave będzie niesamowity. O, złota teraz. No nie, tutaj mi zaraz rozwalą tą wieżyczkę. Mogłem dać trochę dalej, ale zobaczmy. Tutaj jest ta lawa, ściana z lawy i jeszcze połowy nie straciła. To jest dobrze. Dobra, to ta lawa, ściana to jest najlepsza. Ona jest mega. O nie, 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 nie. Źle, źle bardzo. O, teraz dobrze, teraz dobrze. No wszystko przez to, że na te wieżyczki się tutaj uwzięły dziady, więc trzeba przedłużyć tą lawę. O, dobra, teraz jest dobrze, teraz jest dobrze. Tylko ten szeryf zombie co jest? 850 dolarów. No ja potrzebuję 100 koła. 100 tysięcy na upgrade tej wieżyczki. O ja, tu jest znowu szeryf. Rozwalaj, rozwalaj, rozwalaj. No nie, już mi się przebili przez ściany. Przez pierwszą ścianę mi się przebili, przez drugą też. Co za dziady. Fajny odcinek w 99 nocy w lesie, że Karolcia mi rozkazywała. Dziękuję. Pozdro. No to trzeba zrobić kolejne na kanale Cebulsonn i Karolcia, jakbyście jeszcze nie wiedzieli, że takie są. Katrol, dziękuję ci bardzo. Jestem twoim ulubionym youtuberem. Dziękuję bardzo, pozdro. A teraz rozwalamy to. O nie, o nie, oni mnie rozwalili. Dobra, musimy zdublować nasz hajs. No i revive'a nie robimy, bo się nie opłaca. Kasy mi brakuje. 105 tysięcy trzeba mieć. O, tu dostałem nagrodę. No i dobra, sprawdźmy jeszcze najlepszego trapa w takim razie. Trzeba wziąć tego electric trapa, zobaczyć. O, dajemy sobie go tutaj. O, ale to jest duży, ej. Nie wiem, gdzie go dać. Tu by się gdzieś przydał. To może te zwykłe wywalimy, a tego elektryka dam tutaj. Albo da się może go jeszcze? Tak trochę dalej. Nie da się. O, tu się da, tu się da. Nie no, tą lawę mi porozwalali. Dziadostwo. Trzeba wykupić więcej lawy. Tylko to jest takie drogie! Dobra, jest lawa. To trzeba inaczej zrobić. Pyk, pyk, pyk. To trzeba pozabierać, bo tu jest ten elektryczny. I to musimy tak zrobić, żeby oni tu przystawali. Tutaj znowu kolejna ściana, znowu kolejna. Jak już? Już nie mam! Jeny, jak ta lawa się szybko kończy. Dobra, ale tutaj mamy to, ten lawa. To badziewie, te build trapy. Oj, to nie jest badziewie. Czemu ja tych poisonów nie mam? Tu trzeba je postawić. Dobra, poisony będą po kolei. Tu, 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 tu i tu. Ej, tu jeszcze Voida dostałem. Co? Aha, bo ja to dostałem jakoś gratis chyba. Dobra, za czas grania. Okej, to stawiamy tu, tu. No i dobra, fight. Ej, mam diament tylko przez 3 minuty jeszcze. No nie, to stop. Trzeba wydłużyć diament. I 105 tysięcy ten upgrade. Dobra, tutaj zrobimy upgrade.
Czyli już będę miał dwa te badziewia. Też tutaj przedłużymy na kolejne 10 minut. I teraz pyk. Zobaczymy, co się teraz wydarzy. Nie no, omijają. Omijają mi te pułapki, przecież to jest niesamowite. Niech wleci w tą elektryczną, no halo. Dobra, wchodzą, wchodzą. Na razie jeszcze żaden nie dolazł tu. Dobra, idzie złota horda, pięknie. Nie no, dobra, to będzie 100 tysięcy na upgrade. I jak wtedy zrobimy, to ja wykupię jak najwięcej tych najlepszych. Postawię wszystko tutaj. O, i będzie dobrze. O, Leo z Kleo, siema. Nagrywam, nagrywam. Dlatego warto subskrybować, bo wtedy można wbić jak tu widzowie i normalnie gramy razem. O, ej, ej, ej. Dobra, tutaj rozwalają dalej lawę. 1700, diamentowy szeryf zombie, o ja. Dobra, mamy już 100 tysięcy, jeszcze potrzebuję więcej, bo potrzebuję upgrade zrobić za 105 tysięcy chyba. Dobra, jest. To nie wiem, czy teraz resetować, czy po prostu poczekać do końca. Dobra, zobaczymy, ile uda mi się zarobić. Albo nie, kończymy to, kończymy, bierzemy podwójne siano. Ja już mam plan, teraz jest podwójne siano. Tutaj upgrade za 105 tysięcy, 90 range'a, 200 życia, 35 damage'a i szybszy atak. Dobra, upgrade. Potem za 235. Dobra, to się da kupić. Robię upgrade. O nie, dobra. Musimy przejść na maksa to wszystko. Kolejne 100 tysięcy. I pyk, upgrade. To potem za milion. Dobra, to już jest przegięcie. Tu miliona się nawet kupić nie da. Bierzemy teraz elektryczne trapy i to tak potrzebowałbym ich z 4 albo 5. Dobra, tyle mi chyba wystarczy. Teraz tak, to powykupuję, znaczy to powywalam, bo teraz robimy tak. Tutaj jeden obok drugiego, o tak. I teraz tutaj kolejny. Ej, to się prawie da nałożyć na siebie. Dobra, pięknie. I jeszcze tutaj. No, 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 no. Dobra, jest. No i to też walniemy. Niech sobie tu będzie. O, teraz zobaczymy. Patrzcie na to, przecież ten turet w ogóle jaki zasięg! Nie, no dobra. Co się dzieje? One tu wchodzą i od razu giną. Czyli potem jest upgrade za milion. No to zobaczymy, czy uzbieramy teraz milion. Przecież jak ten turet wali. Tylko ja jestem ciekaw, czy one dojdą w ogóle do tych elektrycznych <laughs> pułapek, bo na razie to nic nie dołazi tu. Zobaczymy, który wave zrobimy, bo na 10 wave już będzie złota horda i na 30 chyba jeszcze nigdy nie zrobiliśmy. Dobra, idzie złota. Nie, no jak to strzela, co jest? Wejdzie ktoś w końcu na te... Nie, jeszcze nic nie doszło na te elektryczne pułapki nawet. Ja jestem ciekaw, czy jesteśmy w stanie uzbierać milion, żeby zrobić kolejny upgrade tej wieżyczki. Ojo. Dobra, tutaj się robi nieciekawie. Katrol, pozdrawiam widzów. Katrol, dziękuję. Ale tutaj się rzeź dzieje! Nie, no ta wieżyczka to jest OP. 17 wave. Do 30 na pewno podejdziemy. Muszę zobaczyć, czy są gdzieś jakieś słabe punkty. Jeszcze tutaj czasami podchodzą. Więc tu by się przydało dołożyć jeszcze elektryczne. No ale musimy zobaczyć, czy to jest możliwe, żeby w ogóle milion zarobić. Bo na razie mamy złotą hordę kolejną i zaraz będzie diamentowa. O ja, oj, tu już się dzieje niedobrze. O, 600, 600 dolców za kolejnego, ja cię kręcę. Nie no, on ta wieżyczka jest kozacka. Ale czy do 30 dotrwamy? Zaczynam się zastanawiać, bo to jest jakaś masakra, a my dopiero mamy 100 tysięcy zarobione. Idą kolejni. W ogóle diamentowy się za 11 minut skończy. Ale jest 25 wave, te wizardy mają dużo życia. I niestety przechodzą przez te elektryczne trapy. No, bo zobaczcie. O nie, ej, problemy, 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 problemy. Dobra, żyjemy, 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 jest dobrze. Jest prawie dobrze. O nie, o nie. Wizard i sheriff, oni mają za dużo HP. Ten sheriff to jest w ogóle już kozak. 26 wave, nie damy rady do diamentowej, no nic. To jest chyba nierealne. Dawaj, rozwalaj szybciej je. Dobra, rozwalił. Wydaje mi się, że te trapy elektryczne są dużo lepsze. Bo na te trapy jak wchodzą, to patrzcie, co się dzieje. Tutaj szybciej giną. No właśnie, oni najszybciej giną. O nie, 147 tysięcy dostałem. Weźmy to podwojmy. Robimy podwojenie i robimy tu upgrade. I prawie. Muszę kupić siano. Dobra, 100 tysięcy, żeby zrobić kolejną wieżyczkę. Teraz już mamy dwie te potężne. Dobra, dodajemy kolejne diamenty. Ja wiem, że ja przeginam. I ja nie będę zaraz miał co jeść. Ale ja czuję, że można zrobić tutaj coś kozackiego. No i teraz te elektryczne trapy. Wykupię ich tak z 6. Trzeba zrobić dodatkowych 6. Trzeba tutaj w ogóle to wszystko wyczyścić, bo to przeszkadza tylko tu. I teraz dokładamy, dokładamy, dokładamy. Więcej, więcej, więcej. A to nie wiadomo, gdzie teraz postawić. Tu, tu. Te trujące też gdzieś się jeszcze tu pomieszczą. Może tu na początek. I ta lawa to jest tak drogie dziadostwo. Lawa ink 10 galonów. Dobra, dobra, bo to jest po 10. <gasps> To ja nie zużyłem wcześniej. To rozwalamy. To chyba też. Dokąd ta wieża... Dobra, te wieżyczki tu dosięgają. I teraz tak. Lawa. 3 lawy, 3 kolejne, 3 kolejne. Teraz tylko jeden. I znowu lawa. Raz, dwa, raz. Dobra, nie wiem. Tutaj kolejne, kolejne. Dobra, znowu się skończyło. Ale tu mogę dać kolejne. No nie, no katrol. Katrol mi zasłonił, no. Dobra, udało się. No i teraz zobaczymy. Zobaczymy, jak teraz będą padać. Mam nadzieję, że to się uda. Jest już 16 wave. Dajemy radę, jest dobrze. Na razie jeszcze żadnej ściany nie straciliśmy. Ej, widzę, że te build trapy to są takie kozackie, bo one spowalniają. A te inne trapy to nie spowalniają. Więc jakbym mógł polecić, to build trapy. Build trapy, one fajnie spowalniają i tak jedne na drugim. A teraz co tu się dzieje? Może zarobimy milion, już jest 100 tysięcy. I może w końcu będzie diamentowy wave. Wow, dobra, o nie, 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 nie. Tutaj wizard jeden się wkradł. Złota horda kolejna, ale chyba easy. O, tu nie jest easy, tu nie jest easy, tu nie jest easy, tu nie jest easy, bardzo nie. No bo te dziady przełażą obok. Teraz będą iść środkiem, teraz jest lepiej. No nie, no ja widzę, że te elektryczne trapy wcale nie są chyba takie hiper. Chyba że te wizard zombie mają tak dużo HP. 25 wave, jest szansa na diamentowy wave. Tylko że te szeryfy i wizardy jak tu przyjdą, to jest pogrom. 27 końcówka. Dobra, jest szansa, jest szansa, ale zobaczcie tutaj. No zgiń! 29.
O ja cię kręcę, o ja, o ja, o ja, o ja, o ja, o ja. Przeżyjmy to, żeby zrobić ten diamentowy chociaż. Ale tu mi się już przy... Firefighter, co jest strażak zombie? O nie, ale się przebiły i... Diamentowy wave! Tak jest! Ale teraz pieniędzy się sypie. Pięknie! Tylko że tutaj te szeryfy to w ogóle HP nie tracą. Zobaczcie, ile one mają życia! To jest jakiś żart? Dobra, ale w końcu padną, nie? Udało się! No i 32 to już będzie ostatni, jaki dałem radę. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.